Dziś omówimy zmiany komunikacyjne w ramach organizacji komunikacji cmentarnej w weekend 25-26 października. Jest to część pierwsza. Zapraszam do oglądania. Zmiany trasowe. Uruchomienie linii tramwajowej cmentarnej C1 na trasie Annopol Cmentarz Wolski przez Most Gdański i Okopową. Uruchomienie linii tramwajowej cmentarnej C4 na trasie Żerań Wschodni Miasteczko Wilanów przez 11 listopada i Marszałkowską. Uruchomienie linii cmentarnej tramwajowej C6 na trasie Cmentarz Wolski Żerań Wschodni przez 11 listopada, Targową i Wolską. Uruchomienie linii cmentarnej C9 na trasie Metro Młociny, Cmentarz Północny Brama Główna przez Wólczyńską i Palisadową. Uruchomienie linii cmentarnej C13 na trasie Bródno-Podgrodzie, Cmentarz Północny Brama Główna przez Rondo Żaba Słowackiego i Palisadową. Linia kursuje na nieco innej trasie w różne strony. Uruchomienie linii cmentarnej C40 na trasie Metro Młociny, Cmentarz Północny Brama Zachodnia przez Wólczyńską i Dziekanowską. Linia kursuje po nieco innej trasie w różne strony.